No i co, nie udało się dzisiaj?
No niestety, trzeci raz nieudany.
Nie udało się już.
Wszystko, bo wszystko co dobre szybko się kończy.
Zmęczenie, pustka w głowie.
<laughs>
Ale i tak jesteśmy zadowolone, bardzo.
Ogólnie jesteśmy zadowolone, tak, fajna przygoda. No nie udało się, trudno. Jedni wygrywają, drudzy przegrywają, tak.
Ktoś musi wygrać, ktoś musi przegrać.
Tak jest.
Którym pytaniem było ciężko?
Ptaki.
Tak.
Ptaki.
O tych ptakach
Ptakami, tak, te
Ale dzisiaj te pytania to niektóre
z tymi skrzydłami.
ptaki.
W ogóle ja nie wiem, skąd te pytania.
pokręcone były w ogóle, nie?
Tak,
<laughs>
<laughs> Z kosmosu.
tak. Pokręcone, że tak powiemy. Jednak ten ptak był najtrudniejszy. No. Poza tym, no...
Ten trzeci mur też.
Ej, ale chyba nie czujemy się takie przegrane, nie? No jak, no.
Nie, w ogóle.
Nie, czujemy się jak najbardziej wygrane.
Coś tam mamy, tak.
Jesteśmy usatysfakcjonowane.
Że wystąpiłyśmy, zobaczyłyśmy.
Dokładnie.
Jeszcze nie.
Nie, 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 nie myślałyśmy o tym, jadąc tutaj.
Nie. Drobne wydatki.
Tak.
Na grilla, na
Pewnie tak.
Na waciki.
grilla, na grilla.
Jakieś pewnie spotkanie razem po programie.
I uczcimy to.
Tak jest.
Na pewno tak.
Uczcimy na pewno.
Odpowiednio na pewno.
No i będziemy próbować dalej.
Ale było przyjemnie i fajnie.
To teraz jest chwila dla pozdrowień. Proszę bardzo.
Pozdrawiamy kogo?
Pozdrawiamy rodziców.
Pozdrawiamy całą naszą rodzinkę przede wszystkim.
Przede wszystkim.
Tak.
Wszystkich, tak.
Bełchów mokrą.
I wszystkich znajomych.
I
Bełchów.
<laughs> Całe
znajomych.
I pozdrawiamy Madzię, która nas wczoraj czesała.
Skierniewice.
Właśnie, koleżankę Madzię pozdrawiamy.
Tak, naszą fryzjerkę.
Tak, koniecznie Madzia.
Dziękujemy za fryzury, Madzia.
Rodzinę całą, rodziców, brata, siostrę.
Synka Michałka.
Wczoraj nam przyniosły szczęście, dzisiaj to już wiesz.
Właśnie. Maję pozdrawiamy.
Nie było warkoczy.
Nie byliśmy szczesane, to i nam nie poszło.
O.
Właśnie.
To do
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 zobaczenia.
Dziękujemy, do
zobaczenia.
zobaczenia.
zobaczenia.